Wissper, Wissper.
Poznajesz mnie?
Jestem Wissper i rozumiem cię. Wissper, Wissper.
Co zrobisz dziś?
Jestem Wissper, pomogę znów ci. Oczy zmruż, bo Wissper przychodzi już.
Wissper, Wissper. Wissper, Wissper.
Wissper, zielony miś. Co tu robisz, tato?
Czyszczę nasz taras.
Czemu?
Przez te algi jest taki śliski i zielony.
Uuu, co to są algi?
To takie rośliny. Potrzeba do nich dużo wody z mydłem.
Przynieść ci coś do picia?
O, Wissper, byłoby wspaniale. Dziękuję.
Zaraz wracam. <laughs> Jestem Wissper, rozumiem, co mówisz. Witaj, Bert. Co robisz w lodówce?
Uch, Wissper! Wydarzyło się coś okropnego.
O nie! Co?
Bary zrobił się zielony.
Jej!
A? I nie wiemy, co zrobić. Potrzebujemy pomocy.
Jasne! Chodźmy lepiej do Barry'ego. Zamknij oczy, Bert. Oczy zmruż, Wissper z pomocą przychodzi znów.
Och.
Jej, naprawdę jesteś zielony.
Jakbym nie wiedział. Próbowałem to jakoś zetrzeć o lód. Udało się?
Nie, jesteś zielony.
Ona ma rację. Jesteś jedynym zielonym misiem polarnym, jakiego znam.
O, i co ja teraz zrobię?
Już wiem, potrzebny nam Kev. On wie, jak to jest być zielonym.
Dobrze, zamykam oczy.
Kev, czy mnie słyszysz? Przyjdź tu i pomóż. Kev, czy mnie słyszysz?
Wissper! Wissper, ja cię słyszę.
O!
Chłopaki! O, wow! Jesteś...
Zielony. Tak, jestem.
Jest tak bardzo zielony jak... Cóż, ty!
Nie ma nic złego w zielonym kolorze. Jest boski.
Może? Dla ciebie jest boski, a misie polarne są białe.
Białe jak arktyczny śnieg.
Barry musi stać się znowu biały.
O, a może spróbujesz wytarzać się w śniegu? Hej! Ale zimno!
Oho, próbowałem.
O, a próbowałeś skrobać się śnieżnymi kulkami?
Chcę znowu być białym misiem.
Jak to się stało, że jesteś zielony?
Pojęcia nie mam.
No to pomyśl.
Sam pomyśl, to niełatwe, gdy jest się zielonym.
Barry, ja tylko staram się pomóc.
Jesteś cały, Bert?
Ojej, cały, cały, na szczęście.
Ojej!
Ło, jazda!
Co?
Ty też jesteś zielony! To musi mieć związek z tą wodą.
Ale to jest nasz ulubiony basen.
Ktoś musi tam wejść i to zbadać. Ktoś, kto umie dobrze pływać.
I ktoś, kto już jest zielony.
O, nie ja pływam w ciepłej wodzie.
O proszę, Kev, musimy to sprawdzić.
<laughs> Wcale nie jest aż taka zimna.
Nic ci się nie stało?
<coughs> Jestem cały, słonko. Hej, to naprawdę przyjemne. Ho, ho.
<laughs> A wiesz, dlaczego misie są po tej wodzie zielone?
Wygląda mi na to, że to przez te algi.
Algi? Co to są algi?
To taka roślina.
Więc mam na swoim futrze rośliny?
Obaj je mamy.
Aby je zmyć, tata używał wody z mydłem.
O, dobry pomysł!
Posłuchajcie, ruszajmy do domu, przygotujemy wam gorącą kąpiel.
Jej!
Zamknijcie wszyscy oczy. Oczy zmruż, Wissper z pomocą przyszła już.
Uhuhuhu, kocham kąpiel z bąbelkami.
Też ją lubię, ale strasznie się rozpychasz.
<laughs> Masz problem, Bert. Nigdy nie jesteś szczęśliwy.
Chcecie się pokłócić? Wow!
<laughs> Znów czysty i biały.
Tak jak świeży śnieg. Och, dziękujemy, Wissper.
Wissper, muszę ci coś pokazać.
Tak, tato! Hej, wy dwaj, do lodówki! Szybko! Tata za chwilę przyjdzie!
O, pa, Wissper.
Au, pa, Wissper.
Spójrz, Wissper, przez te algi mam teraz zielone ręce. <laughs> Chwileczkę. A czemu ty masz zielone ręce?
Wissper, Wissper.
Juhu!
Wissper, Wissper.
Oczy zmruż, bo Wissper pomogła już!
Wissper, Wissper. Wissper, Wissper.